Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na film, który chodził mi po głowie już tak naprawdę wiele, wiele miesięcy, ale dopiero dzisiaj, przypominawszy sobie o tym temacie, stwierdziłam, że jest to dobry moment, aby go zrealizować i tak jak zapewne już widzicie po tytule, dzisiaj zapraszam Was na film, w którym polecę Wam moje sprawdzone produkty, kosmetyki w dobrych cenach, które idealnie sprawdzą się w kufrze wizażysty, bo tak też ich używam, pracując na przykład na planach zdjęciowych. Od razu powiem, że będę musiała tę tematykę filmów podzielić na kilka części, dlatego że nawet gdybym chciała rozróżnić ten film na dwie kategorie, czyli tylko makijaż twarzy dzisiaj, no to powstałby tasiemiec na godzinę, <laughs> także będę musiała te kategorie jeszcze bardziej szczegółowo rozdzielać, także dzisiaj zapraszam Was na moje zestawienie idealnych baz, idealnych podkładów i idealnych korektorów oraz pudrów do kufra wizażysty w dobrych cenach. Następnym razem skupimy się na bronzerach, różach, rozświetlaczach, później przejdziemy do tematu oczu, tematu ust i myślę, że dzięki temu będę w stanie pokazać Wam wiele ciekawych produktów i też nie martwić się czasem, że mi go po prostu nie wystarczy albo że film będzie zbyt długi i nużący. Także jeżeli jesteście ciekawi, co znalazło się w moim zestawieniu, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy. I od razu powiem, że nie będę dzisiaj poruszać tematu pielęgnacji właśnie dlatego, że chciałabym oszczędzić czas, ale jeżeli macie ochotę na filmik z fajną, tanią pielęgnacją właśnie też pod kątem kufra wizażysty, to dajcie mi znać, pomyślę o takim temacie. Natomiast jak się możecie domyślać, dzisiaj zaczniemy sobie od baz pod makijaż i tutaj mam trzy propozycje sprawdzone przeze mnie, stosowane, używane właśnie w momencie, kiedy też maluję innych. Pierwszą bazą, którą chciałabym Wam polecić, jest baza, uwaga, uwaga, Nam Smart Flawless Primer, Smooth and Blur Primer i to jest moim zdaniem baza, która łudząco przypomina nawilżające bazy z Fenty Beauty, te też lekko wypełniające pory. Myślę, że ona była bardzo mocno inspirowana właśnie bazą z Fenty i działa dokładnie tak samo, nawet pachnie delikatnie właśnie tak jak Fenty Beauty. Jeśli chodzi o jej właściwości, to właśnie daje poczucie takiego fajnego, ale nie obciążającego nawilżenia. Dodatkowo lekko wypełnia pory, więc w wielu przypadkach już nam to wystarczy. Przedłuża trwałość makijażu, podkłady się z nim nie gryzą, nie ważą i naprawdę myślę, że jest to bardzo dobry zawodnik. Ten produkt stanowi taką fajną, solidną bazę pod dalszy makijaż twarzy, także serdecznie polecam. Od razu też zaznaczę, że nie będę dzisiaj mówić o bazach matujących, dlatego że ja takich baz nie używam. Wolę znacznie użyć takiej bazy lekko wypełniającej pory, nawilżającej, a matowe wykończenie zapewnić sobie albo podkładami w połączeniu z matującym pudrem, albo tylko samym pudrem, e, używając takiego neutralnego, ani niezbyt świecącego, ani niezbyt matowego podkładu. Po prostu moim zdaniem lepiej to wygląda. Oczywiście każdy ma też swoje jakieś indywidualne preferencje. Znam oczywiście osoby, które uważają, że mają tak tłustą cerę, że potrzebują kosmetyków stricte dedykowanych cerze tłustej, ale moim zdaniem nie do końca jest to prawda i trzeba zachować równowagę. I przejdę, moi drodzy, do kolejnej bazy, jest to Affect Moisturizing Makeup Primer. Też cudownie przedłuża trwałość makijażu, jednocześnie delikatnie nawilża cerę i ma um, takie właściwości lekko wypełniające pory. Też troszeczkę przypomina mi tę bazę z Fenty Beauty i też uważam, że jest bardzo solidną podstawą pod dalszy makijaż, czy to rozświetlający, czy to matujący, czy to jakoś bardzo mocno korygujący niedoskonałości. Ona daje mocniejsze poczucie nawilżenia od tej bazy Nam, natomiast jeśli chodzi o wypełnienie porów i przedłużenie trwałości, to jest to na podobnym poziomie i może konkurować naprawdę z bazami za sto pięćdziesiąt dwieście złotych, także również serdecznie polecam. I ostatnia baza, skoro już mówię tak o tych porach, że nie każdemu te bazy wystarczą, to powiem Wam teraz o jednej bazie stricte wypełniającej pory do zadań specjalnych. Jeżeli trafi Wam się klientka, modelka bądź model klient, który ma naprawdę dosyć mocno rozszerzone pory, na które bazy wcześniej przeze mnie wspomniane nie działają. I mam tutaj na myśli bazę Nyx Pore Filler. Jest to taki zamiennik baz wypełniających, coś w stylu tej mojej ulubionej ze Smashboxa, bądź trochę w stylu Benefit Professional. Jest to baza dosyć gęsta, taka treściwa, więc to, co mogę Wam zasugerować, to przede wszystkim używajcie minimalnych ilości produktu, ponieważ jeżeli przesadzicie, no to podkład może z tych porów i z tej bazy później zjeżdżać. Natomiast używana z rozsądkiem, w niewielkich ilościach, w tych miejscach stricte problematycznych, z mocno rozszerzonymi porami, sprawdzi się świetnie i będzie fajnie wypełniać pory i trzymać je później w ryzach przez cały dzień i podkłady nie będą się na niej ślizgać. Także myślę, że jest to fajna alternatywa dla tych drogich baz wypełniających pory. Wśród takich tanich, bardzo tanich baz stricte wypełniających pory, no niestety nie znam niczego lepszego od tej z N Y X-a. N Y X jest solidny, tyle że trzeba nakładać go w niewielkich ilościach i wtedy na pewno Wam się sprawdzi. Natomiast dwie wcześniej wspomniane bazy z pewnością wystarczą Wam przy takim standardowym rozszerzeniu porów, który zdarza się u większości z nas. Także to by było wszystko, jeśli chodzi o bazy. Tak jak wspomniałam, nie będzie żadnej bazy matującej, bo ja po prostu takich nie stosuję. Nie będzie też baz zielonych, dlatego że moim zdaniem one za dużo nie dają. I lepiej kupić korektor wyrównujący koloryt cery i delikatnie go sobie wklepać po nałożeniu bazy, delikatnie ewentualnie przypruszyć pudrem, żeby się nie przemieszczał w trakcie aplikacji później podkładu. I zaraz Wam coś takiego pokażę, ale najpierw przejdziemy do tematu podkładów, bo tutaj będzie ciekawie. Ja podzielę dzisiejsze podkłady na kilka kategorii. Pierwszą z nich będą podkłady nawilżające, dające efekt drugiej skóry, idealne pod sesje zdjęciowe, Bo zwykle na sesjach zdjęciowych, no, w przeważającej ilości sesji, w których brałam udział, jednak stawia się na naturalne wykończenie na twarzy, które ładnie odbija światło na zdjęciach. Oczywiście zdarzają się też sesje zdjęciowe, gdzie fotograf mówi cały czas dołóż pudru, dołóż pudru, dołóż pudru, ma być matowa, matowe płótno do fotografowania. Też wszystko zależy od tego, jaki jest to klimat sesji. Pokażę Wam też podkłady długotrwałe, idealne na różne okazje, wieczorne wyjścia już pod klientki indywidualne, klientki okolicznościowe. Jak również opowiem Wam troszeczkę, chociaż nie za dużo, ale jednak warto o tym wspomnieć, o makijażu osób ciemnoskórych, ponieważ to jest też ciekawy temat, którego nie ma się co bać, mimo tego, że no na co dzień będziemy malować zdecydowaną większość osób o jasnej karnacji. Także zacznijmy od tych podkładów rozświetlających, kiedy chcecie zrobić glowy make-up pod na przykład sesję zdjęciową, kiedy na przykład Wasza klientka poszukuje naturalnego, świetlistego wykończenia. Pierwszym produktem, który chciałabym Wam polecić, jest Sephora Best Skin Ever. Kocham ten podkład. Ja mam go tutaj akurat pod ręką w kolorze zero cztery N, ale gama tych podkładów jest bardzo szeroka, od bardzo jasnych po bardzo ciemne. Takie też mam w swojej kosmetyczce, w swoim kufrze. Jeśli chodzi o ten podkład, to on bardzo kojarzy mi się z podkładem Dior Backstage, czyli jednym z moich ulubionych, który zawsze zabieram i na sesję, i też malowałam tym podkładem klientów indywidualnych i używałam na szkoleniach, także jest to podkład niesamowicie uniwersalny. I ta Sephora również, bo ona daje mega naturalne wykończenie, ale używając odpowiedniego pudru jesteśmy w stanie również osiągnąć nim fajne matowe wykończenie bez obciążenia. Także ten podkład szczególnie polecam przy sesjach, jak również przy kliencie indywidualnym, dlatego że daje mega plastyczne wykończenie i możecie z tym podkładem zrobić tak naprawdę wszystko. On nie ma mega, mega mocnego krycia, więc tutaj oczywiście też bez korektora się nie obędzie, ale za to daje piękne, naturalne wykończenie, które myślę, że spodoba się wielu osobom i też jest bardzo fajnie trwały, dlatego że ja już miałam go na twarzy wiele, wiele razy, nosiłam też pod maseczką całymi dniami po dwanaście godzin i fajne jest w nim to, że on co prawda nie zastyga na mur beton, ale dzięki temu, jak na przykład założymy maseczkę, zdejmiemy ją po jakimś czasie, to jesteśmy w stanie go delikatnie doklepać i to wytarcie nie jest kompletnie widoczne. Także warto stawiać na takie podkłady, też takie nie za mocno zastygające podkłady po prostu ładnie wyglądają na twarzy, w szczególności tej bardziej dojrzałej, dlatego że takie nie zasuszają i nie ściągają. Także ja głównie po takie podkłady sięgam i głównie takich lubię używać. Kolejnym podkładem, który moim zdaniem warto mieć w swoim kufrze, to N Y X Total Control Pro, właśnie dlatego, że tak jak poprzednicy, jest fajnym, plastycznym podkładem, z którego można zrobić zarówno matowe wykończenie, jak również mega naturalne i neutralne. Dodatkowo jest to bardzo wodnisty podkład, który jednocześnie nie wygląda na twarzy sucho.
Więc to jest takie połączenie wręcz zaskakujące dla mnie. I też dzięki temu, że jest taki wodnisty, kropelkowy, to im więcej tych kropelek nałożymy, tym mocniejsze krycie uzyskamy i jak na taką wodnistość to krycie jest naprawdę na przyzwoitym poziomie. Dodatkowym plusem jest fakt, że dostaniecie go choćby nawet w Rossmannie, ponieważ szafy N Y Xa są tam dostępne i macie do wyboru masę różnych kolorów, także jest z czego wybierać i warto się tym podkładem zainteresować, bo wykończenie daje podobne do Sephora Best Skin Ever, ma troszeczkę taką bardziej wodnistą konsystencję i to, co kocham w tych podkładach, o których teraz Wam mówię, to ich mega plastyczność i fakt, że możemy dostosować wykończenie do naszych potrzeb. No i ostatni gagatek, który odkryłam ostatnio, o którym mówiłam też w ostatnim filmie, więc nie będę się rozwodzić godzinami, to Faceboom lekki podkład pielęgnacyjny B B. Ja mam go w kolorze zero jeden, on ma tylko S P F sześć. Ja dzisiaj nie będę tutaj mówić o podkładach, które mają nie wiadomo jak duże S P F-y, dlatego że zwykle makijaż okolicznościowy czy sesyjny to jest typ makijażu, który raczej nie lubi się ze S P F-ami, bo zwykle takie makijaże są później uwiecznione na zdjęciach z flashem i tutaj omijamy szerokim łukiem filtry. To jest coś innego troszeczkę niż dzienny makijaż. Jeśli chodzi o ten podkład Faceboom, to naprawdę serdecznie polecam pod kątem sesji zdjęciowych, naturalnego wykończenia, bądź dla cer dojrzałych, klientek właśnie dojrzałych, które poszukują lekkiego podkładu, niezbyt mocno kryjącego, które na co dzień się za bardzo nie malują i nie chcą poczuć się przemalowane, nie chcą poczuć się ściągnięte. Myślę, że to może być strzał w dziesiątkę. Także to by było wszystko, jeśli chodzi o takie lżejsze podkłady. Przechodzimy teraz do bardziej zastygających, długotrwałych. Także pierwszym podkładem, który mogę śmiało Wam polecić, jest długotrwały, ma piękne krycie, cudownie się utrzymuje i jest podkładem zastygającym, ale nie tak przeraźliwie jak Estée Lauder Double Wear. Dlatego znowu, kiedy nałożymy maseczkę, jesteśmy w stanie go później doklepać, jeżeli pojawią się jakieś przetarcia. A to w dzisiejszych czasach jest, nie oszukujmy się, ważne, aby makijaż po zdjęciu maseczki był możliwy do poprawy. I mam tutaj na myśli Paese Run for Cover. On ma różne kolory, bardzo jaśniutkie, też ciemniejsze, nie znajdziecie tam takich bardzo, bardzo ciemnych podkładów. Tak czy siak uważam, że kolorystyka jest bardzo ciekawa, fajnie podzielona, mamy i chłodniejsze, i cieplejsze tony, i bardzo jasne podkłady, różowe i ciepłe, żółte. Także Europejki myślę, że śmiało znajdą coś dla siebie. Ma przepiękne wykończenie, takie niezbyt matowe, nietępe, ale jednocześnie pięknie kryje i też długo, długo się utrzymuje, nawet w takich trudniejszych warunkach, w cieplejsze dni i z noszeniem maseczki. I kolejny podkład zastygający, który mogę Wam polecić i który znowu przypomina mi podkład Fenty Beauty Pro Filtr Foundation, ten pierwszy podstawowy matujący.
To podkład Nam Smart Flawless Foundation Buildable Coverage Natural Matte Finish. On chyba też był inspirowany tym podkładem właśnie z Huda Beauty, bo nawet opakowanie jest trochę podobne i pamiętajcie, że chodzi mi tutaj o podkład z tą taką rose goldową zakrętką, nie z niebieską, bo z niebieską mnie podrażnił, uczulił i nigdy w życiu już do niego nie wrócę. Natomiast ten naprawdę i trwałością, i wykończeniem, i kryciem przypomina mi właśnie podkład Fenty Beauty. To jest, powiedziałabym, w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach to samo i kiedy nałożyłabym na twarz na jedną połówkę Fenty Beauty, a na drugą ten z Nam, to nie bylibyście w stanie rozróżnić, który to który. Tam tych kolorów nie ma chyba za dużo, bo jest z pięć czy z sześć, z tego co pamiętam, w szafie. Natomiast też myślę, że warto się zainteresować tymi podkładami, bo pod kątem cer jasnych, cer nieco cieplejszych, trochę bardziej śniadych, na pewno znajdziecie tam coś fajnego do kufra. I ostatni podkład, który mogę Wam polecić w kategorii podkładów długotrwałych, to naprawdę ekstremalnie długotrwały gagatek, który zastyga niemalże jak Estée Lauder Double Wear. I mam tutaj na myśli Avon True Power Stay twenty-four Hour Foundation. Ja mam go tutaj pod ręką w kolorze Porcelain, ale tych kolorów jest kilka, chyba ze dwanaście czy z czternaście. No i powiem Wam, że są to podkłady idealne, w szczególności do mieszania z innymi, lżejszymi podkładami, jeżeli chcemy wzmocnić trwałość podkładu. Co do krycia tego podkładu, to jest średnie, przy większych niedoskonałościach oczywiście standardowo będziecie wymagać korektora, ale przepięknie, cudownie się utrzymuje i ma takie, powiedziałabym, matowo-lateksowe wykończenie, bo tak otula cerę, pięknie się wtapia, nie wbija się w pory, wygląda bardzo gładko, dodatkowo no, świetnie się utrzymuje, bo zastyga. Także jest to fajna propozycja właśnie dla osób poszukujących bardzo mocnego utrwalenia, ale jednocześnie chciałyby uzyskać efekt świeżości i lekkości, bo ten podkład możemy wykończyć w taki sposób, że będzie wyglądał całkiem naturalnie, oczywiście w ramach możliwości, jakie daje to zastygające wykończenie. I jeśli chodzi o podkłady, to byłoby już wszystko. Warto też wziąć pod uwagę fakt, że podkłady można mieszać. Ja bardzo często robię mieszanki pod moje potrzeby i pod efekt, jaki chcę uzyskać. I jeszcze na chwilę zahaczając właśnie o tematykę makijażu na ciemnoskórych. Ja właśnie zaopatrzyłam się ostatnio w podkłady Sephora Best Skin Ever, ale produkt, który warto mieć w kosmetyczce, jeżeli przewidujecie makijaż na osobie z ciemniejszą karnacją, taką naprawdę bardzo ciemną, to N Y X Total Control Pro Hue Shifter, tak się nazywa, w odcieniu Cool, ale on nie jest taki cool, bo w kontekście ciemnej, bardzo ciemnej karnacji on ociepla podkłady. Ja kupiłam trochę w ciemno podkłady z Sephory Best Skin Ever, żeby mieć na świeżo pod sesję zdjęciową, którą ostatnio, przy której ostatnio miałam okazję pracować. I kupiłam dwa odcienie podkładu Best Skin Ever z Sephory. Okazało się, że są trochę za bardzo oliwkowo-zielonkawe.
Całe szczęście wzięłam ze sobą ten mikser z N Y X-a i słuchajcie, udało mi się przemienić ten podkład, bardzo chłodny, zielonkawy, który gryzł się z karnacją modelki, w podkład, który stał się do niej idealnie dopasowany właśnie dzięki temu produktowi. I słuchajcie, moja modelka Ozzy powiedziała, że idealnie dobrałam jej podkład i że to w ogóle rzadko się zdarza na planach zdjęciowych, żeby ona miała dobrze dobrany podkład. Także makijażyści, jeżeli poszukujecie takiego game changera w tym temacie, to serdecznie polecam Wam ten mikser, bo z nim jesteście w stanie poczuć się pewniej. Możecie go mieszać zarówno z podkładami, jak również z korektorami. Także serdecznie polecam ten produkt, bo myślę, że sprawi niejednokrotnie, że uda Wam się dopasować idealnie podkład pod ciemnoskórą osobę. Przechodzimy już teraz do korektorów. Mam tutaj kilka propozycji, dokładnie pięć, włączając w to taką paletkę korektorów neutralizujących. W każdym razie przejdźmy najpierw do korektora rozświetlającego, który sprawdzi się świetnie osobom, które mają wymagającą przestrzeń pod okiem, jak również cerom dojrzałym, bądź osobom, które po prostu nie chcą mieć obciążenia, wyczuwać obciążenia pod okiem, a jednocześnie poszukują fajnego, przyzwoitego krycia. I mam tutaj na myśli N Y X Born to Glow. To jest korektor, który polecałam już niejednokrotnie, więc nie będę się zbyt długo rozwodzić. I jeśli chodzi o ten korektor, to naprawdę macie całkiem duży wybór kolorów i odcieni tego korektora. Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Mój ulubiony odcień to bodajże Alabaster, ale to się oczywiście zmienia, bo jeżeli mam na sobie samoopalacz, to lubię też odcień Vanilla. Tutaj pod ręką mam akurat Light Ivory, czyli jeszcze jaśniejszy. Naprawdę znajdziecie tam korektory od niemal białych po bardzo ciemne, także polecam. Piękne wykończenie pod okiem, nieobciążające przy jednoczesnym fajnym, przyzwoitym kryciu. I kolejny korektor, który serdecznie Wam polecam, który ma średnie krycie, lekkie wykończenie, więc możecie go śmiało używać również przy cerach dojrzałych, to Sephora Best Skin Ever. Ja mam go w przeróżnych kolorach, bardzo fajnie mi się sprawdza, to nie jest sto procent krycia, ale on nie obciąża, świetnie się sprawdzi właśnie osobom o cerze wymagającej, o skórze pod okiem, która jest wymagająca, cienka. Korektor oczywiście, jak możecie się domyślać, świetnie zgrywa się z podkładem Sephora Best Skin Ever, jak również z innymi podkładami, zarówno tymi bardziej rozświetlającymi, jak również długotrwałymi. Porządny korektor, po który chętnie sięgam. W szczególności ostatnio pracując na sesjach zdjęciowych korzystałam bardzo chętnie i często właśnie z tych produktów. Także po prostu polecam dobrej jakości kosmetyk w niekosmicznej cenie. Jeśli chodzi zaś o korektory już trochę bardziej zastygające, mocniej kryjące dla bardziej wymagających w tym temacie, to serdecznie mogę Wam polecić Nam Pro Shaping Concealer. Ja mam go w kolorze zero trzydzieści.
Nie ma tych kolorów nie wiadomo ile, jest ich tam chyba z pięć, ale do jasnych karnacji i średnich karnacji na pewno tam coś znajdziecie. Pięknie wygląda pod okiem, bo właśnie zastyga, ma bardzo solidne krycie, ale nie obciąża tak mocno. I przy użyciu jeszcze odpowiedniego pudru naprawdę jesteśmy w stanie uzyskać bardzo ładny, gładki efekt bez podkreślenia niedoskonałości bądź załamań. No i będzie się z nami utrzymywał przez cały dzień, bo właśnie ma tendencję do zastygania, więc nawet osoby wymagające myślę, że będą z niego zadowolone. Sprawdzi się zresztą tak jak i poprzednicy, zarówno pod oczy, jak na niedoskonałości, bo to krycie jest właśnie na solidnym poziomie. Bardzo go lubię i serdecznie polecam. I ostatni korektor z tych kryjących to Infallible More Than Concealer od L'Oreala. To jest najbardziej podobny korektor ze wszystkich, które Wam pokazałam dzisiaj do Shape Tape od Tarte, chociaż powiedziałabym, że takim troszeczkę może nawet lepszym zamiennikiem tego korektora Tarte Shape Tape jest właśnie Nam, dlatego że wygląda po prostu naturalniej pod okiem i nie zasusza się pod oczami. Jeśli chodzi o L'Oreal, to przy wymagającej cerze albo przy wymagającej strefie pod okiem potrafi się troszeczkę zasuszać. Natomiast u klientek, które mają spore zasinienia, które potrzebują bardzo tego krycia w tych miejscach, to ten korektor sprawdzi się rewelacyjnie, sprawdzi się dokładnie tak jak Tarte Shape Tape, da Wam bardzo podobny poziom krycia, no nie w tak kosmicznych pieniądzach, jakie kosztuje Tarte Shape Tape, także polecam, to jest sprawdzony produkt, o którym na pewno już słyszeliście, więc nie będę się tutaj rozwodzić. Macie naprawdę sporą gamę kolorów i odcieni tonacji, także naprawdę myślę, że warto się tymi korektorami zainteresować. Niekoniecznie warto je kupować stacjonarnie w Rossmannie, Hebe i tak dalej. Warto jest kupować po prostu w drogeriach internetowych, bo będzie znacznie taniej. A jeśli chodzi o korektory neutralizujące, na przykład jeżeli mamy na twarzy jakąś czerwoną bombę, albo po prostu na przykład zaczerwienione policzki, to ja zamiast używać baz neutralizujących kolor, które praktycznie nic nie dają, lubię używać neutralizującego korektora w kolorze zielonym z paletki N Y Xa, N Y X Color Correcting Concealer. Tutaj mamy kilka odcieni do neutralizacji, tutaj po prostu jest to paletka przeznaczona do jasnych karnacji. Ja tutaj głównie używam tego zielonego korektora, zresztą to widać, jak również tego brzoskwiniowego do neutralizacji jakichś zasinień bardziej poważnych na jasnych karnacjach. Uwielbiam tę paletkę, bardzo lubię te korektory, nakładam je cienką warstwą, bo one mają dosyć taką gęstą, tłustawą konsystencję, która oczywiście później zamienia się w taką bardziej pudrową, więc ona nie powinna zrobić Wam krzywdy i zważyć Wam podkładu na przykład. I tutaj ten pigment jest faktycznie wyraźny, nie to co bazy neutralizujące, które po roztarciu na twarzy są niemal niewidoczne. Także to, co ja radzę Wam zrobić, to nałożyć w problematycznych miejscach ten korektor cienką warstwą, nawet delikatnie przypudrować i dopiero wtedy nakładać podkład bądź korektor i dzięki temu tutaj dojdzie do pełnej neutralizacji i będziecie potrzebować już cieńszych warstw podkładu i korektora później.
bo ta neutralizacja sprawi, że nie będzie potrzeba aż tak mocnego krycia w tematyce podkładów i korektorów później, także warto mieć coś takiego w kosmetyczce, bo nigdy nie wiadomo, kiedy trafi nam się klientka bądź modelka z właśnie jakąś większą czerwoną krostką, którą sobie dopiero co wycisnęła, albo z zaczerwienionymi policzkami, albo z większymi zasinieniami pod oczami. I tym miłym akcentem kończę temat korektorów. Przechodzimy do pudrów i mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć propozycji, także od razu przechodzę do rzeczy. Zacznę od najlepszego moim zdaniem na świecie pudru pod oczy. Nie znalazłam lepszego, a testowałam zarówno mega drogie, jak i te tańsze. Było tego sporo, a ten nadal pozostał niezwyciężony i mam tutaj na myśli oczywiście Paese Puff Cloud Under Eye Powder. Jest to najlepszy z najlepszych puder pod oczy, który nie wybiela, pięknie utrwala przestrzeń pod okiem, wygląda lekko jak chmurka, jest niemal przeźroczysty pod okiem, kompletnie nie obciąża przestrzeni pod okiem, więc sprawdzi się zarówno osobom bardziej dojrzałym, które mają cienką skórę pod oczami. Sprawdzi się każdemu, naprawdę. Ja używałam go już na wielu osobach, na sobie, w różnych warunkach, z różnymi korektorami i nigdy mnie nie zawiódł. Zawsze sprawia, że korektor pod oczami wygląda lepiej. I powiem Wam, że nawet gdybym miała Wam podać jeszcze jeden puder pod oczy jako konkurencja dla tego Puff Cloud, to naprawdę wszystkie inne, jakie do tej pory testowałam, są daleko, daleko w tyle. To jest hitowy produkt Paese. Świetnie im się udał, jestem pełna podziwu, że to polska marka, jeszcze w dodatku, wiecie, nie najdroższa, stworzyła taki fenomenalny puder pod oczy, który towarzyszy mi wszędzie i zawsze. Kocham, kocham, kocham i serdecznie polecam. Musicie go mieć w kufrze, musicie go mieć w waszych prywatnych kosmetyczkach również. Jeśli chodzi o matowe wykończenie, jeżeli właśnie poszukujecie tego matu w makijażu, a tak jak Wam wspomniałam, ja nie lubię matowych baz, jeśli chodzi o podkłady, to też nie używam raczej nawet na klientkach ekstremalnie matujących podkładów, chyba że mocniej zastygające. Największe znaczenie moim zdaniem ma to, jakiego użyjecie pudru na wykończeniu makijażu i jeśli chodzi o taki faktycznie matujący, który daje jednocześnie ładne wykończenie i nie mamy wrażenia, że twarz robi się pergaminowa, to jest to też puder z Paese. Słuchajcie, to nie jest lokowanie produktu. Paese High Rise Colored Rice Powder. On ma delikatnie beżowy kolor, także nie musicie się obawiać, że jak większość ryżowych pudrów Was wybieli. On też, tak jak wspomniałam, nie wygląda na twarzy jak pergamin, więc świetnie sprawdzi się do wykończenia w matowym makijażu. Jeżeli jednocześnie chcecie jeszcze zachować tę naturalność i nie chcecie mieć poczucia ściągnięcia, suchości i nie chcecie, żeby wasz makijaż wyglądał na bardzo wysuszony. Kolejnym świetnym pudrem, który może dać Wam matowe wykończenie, jeżeli nałożycie go więcej, ale generalnie jest świetnym pudrem utrwalającym, wykończeniowym, to Nam Setting Translucent Powder. Ja mam go kilka opakowań i on już zdetronizował kompletnie Laura Mercier Translucent Powder. Prawie po nią nie sięgam. Głównie używam właśnie tego pudru, który przepięknie utrwala makijaż, jednocześnie na twarzy wygląda lekko, daje średnio matowe wykończenie, chyba że nałożycie go więcej, no to wtedy uzyskacie total matte. Natomiast pięknie się fotografuje, pięknie też wygląda w naturalnym świetle na żywo. Uwielbiam i polecam. Pięknie zmielony puder, który daje cudowne wykończenie w makijażu. Jest niby matowy, ale jednocześnie wygląda bardzo naturalnie i nie obciąża twarzy, nie ściąga, więc jest idealny. I ostatnie dwa pudry, które mogę Wam polecić, to pudry rozświetlające, wykończeniowe, które możecie zarówno nałożyć w momencie, kiedy wcześniej nałożycie puder utrwalający i chcecie delikatnie zmiękczyć makijaż, delikatnie go rozświetlić, jak również dla mocniejszego efektu rozświetlenia możecie go nałożyć bezpośrednio na podkład, żeby już do tego podkładu się przykleił i wtedy uzyskacie bardziej rozświetlony efekt. Pierwszym pudrem, bardzo fajnym, sypkim, jest Can't Stop Won't Stop z N Y X-a w kolorze Light. On jest faktycznie light i daje przepiękne rozświetlenie. Fajnie w ogóle łączy się z matującymi podkładami bądź podkładami zastygającymi o satynowym wykończeniu, bo wtedy uzyskujemy bardzo właśnie taki długotrwały makijaż, który zastyga przez to, że podkład jest zastygający, ale jednocześnie o rozświetlonym wykończeniu, także to jest bardzo fajny puder, jeżeli chcecie przełamać trochę mat w makijażu, w szczególności takim długotrwałym. Uwielbiam go, ma piękne właśnie takie delikatnie satynowe, odbijające światło wykończenie. Nie mamy tutaj takich pojedynczych drobin, że wiecie, czasami pudry mają takie mikrodrobinki jakby brokatu, że w świetle, w szczególności takim bardziej ostrym, mamy miliony drobin na twarzy. Nie, on rozkłada się na twarzy gładko i ten glow jest równomierny, także w różnych warunkach będzie wyglądał na ładne rozświetlenie. No i kolejny fajny puder rozświetlający, ale już do nieco ciemniejszych karnacji niż moja, to puder z Lovely Pastel Tropics, stworzony przez Magdę Wołosewicz. I to jest puder, który dla osób z moją karnacją będzie sprawdzał się jako wstępne konturowanie twarzy, czyli sprawdzi się świetnie do nakładania na boki twarzy. A dla osób troszeczkę ciemniejszych ode mnie będzie świetnym pudrem wykończeniowym, w szczególności jeżeli już przypudrujecie sobie wcześniej twarz, bo on naprawdę ma takie delikatne, glowy, satynowe wykończenie, więc dla niektórych może być zbyt mocny solo, ale do takiego zmiękczenia makijażu sprawdzi się świetnie i uzyskamy efekt jak na przykład po meteorytach Guerlain, czyli takiego równomiernego, satynowego blasku, bardzo naturalnego, pięknie odbijającego światło i ultra odmładzającego. Także to jest też puder, którym warto się zainteresować, bo bardzo przypadł mi do gustu. Także to już by było wszystko w tematyce mojego dzisiejszego przeglądu baz, podkładów, korektorów oraz pudrów do kufra wizażysty, ale również do Waszej prywatnej kosmetyczki. To są takie perełki, w które warto zainwestować, które nie zrobią nikomu krzywdy, dają rewelacyjne rezultaty, które wyglądają na twarzy drogo i po prostu używając tych kosmetyków nie jesteście w stanie rozróżnić, czy użyliście produktu bardzo taniego, czy bardzo drogiego. Także to, myślę, świadczy o jakości tych produktów. Pamiętajcie jednak, że fakt, iż powstaje film o kufrze wizażysty na każdą kieszeń, nie oznacza, że ja zachęcam wszystkich do tego, aby teraz kupowali tylko tanie kosmetyki. Chcę Was po prostu trochę zainspirować do tego, abyście nie zawsze szli w te najdroższe rozwiązania, bo wśród tańszych kosmetyków znajdują się rewelacyjne perełki i nie zawsze trzeba przepłacać, żeby uzyskać konkretny efekt. Także to już by było wszystko na dzisiaj. Koniecznie dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione perełki do kufra w tematyce właśnie podkładowej, bazowej, korektorowej i pudrowej. Jestem bardzo ciekawa, co mi polecicie, bo może też jeszcze czegoś nie znam i warto by było to przetestować. Także serdecznie Wam dziękuję za uwagę, czekajcie na kolejne części tego cyklu, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Ściskam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia, moi drodzy, pa pa!